Ludzie mówią, że samotność nie boli, ja wiem, że mylą się, ponieważ każdy potrzebuje miłości bez względu na płeć, orientację czy wiek. Zawsze samemu jest źle, serce pełne nie puste być chce. Nie umiem nic, biedy nie żałuję, jednak do szczęścia mi brakuje dziewczyny, która pokochałaby mnie. Umarła Lavender bez serca, bez uczuć, bez miłości znów, poskraja je muzyki dźwięk i mimo że kocham muzykę ponad własne życie, brakuje mi też dziewczyny, która by pokochała mnie, to prawdą jest. Umarła Lavender bez serca, bez uczuć, bez miłości znów, poskraja je muzyki dźwięk i mimo że kocham muzykę ponad własne życie, brakuje mi też dziewczyny, która by pokochała mnie. To prawdą jest. Przeżyłam krzywdę, wypadek, smutne, dramatyczne moje życie, lecz to nie moja wina jest. Matka, matka mnie dwa koce brudne w podartych ubraniach, choć tego nie chcę, tak jest. Nie przeszkadza mi, że żyję w ubóstwie, pieniędzy brak. Nie interesuje mnie. Widać po prostu nie poznałaś anioła, to imię ma. Umarła Lavender, bez serca, bez serca, bez uczuć, bez miłości znów, poskraja je muzyki dźwięk. I mimo, że kocham muzykę ponad własne życie, brakuje mi też dziewczyny, która by pokochała mnie, to prawdą jest. Umarła Lavender bez serca, bez uczuć, bez miłości znów, poskraja je muzyki dźwięk. I mimo, że kocham muzykę ponad własne życie, brakuje mi też dziewczyny, która by pokochała mnie, to prawdą jest.